Witam wszystkich. Andrzej Pasieka pod gruszą. Dziś jest 18 maja. Dzień wyborów. O, słońce gdzieś tam na górze świeci. Gdzieś się przejaśnia, ale cały dzień pada. W kałuży widać, że jest brzydko. Pszczoły powinny oblatywać teraz akacje. O, tu mam takie drzewko. Nie widać, nie widać, widać, nie widać. Nie będzie widać. Jest trochę akacji. Kwitnie pięknie. O, lipy też pięknie w tym roku. No i co? Matki powinny się onasienniać, a tu zero lotów. Jedną rójkę złapałem, jest tam, o, jest z tyłu w tym małym żółtym ulu. Fajna rójeczka, matka łagodna, znalazłem ją, bo strzepałem, nie byłem pewny, czy matka też jest w ulu, ale jak przywiozłem na miejsce 2 dni, na drugi dzień zajrzałem, ok, wszystko, matka była w środku, pszczółki nie buczały, czyli wszystko ok. Musiałem dodać im syropu, dać dwie ramki, bo na samej węzie nie chciały odrabiać, ja nie wiem, co to był za rój. Także taki duży, ale widocznie słaby, może wyszło kilka roi z jednego ula, nie zabrały na tyle zapasów, żeby po prostu odbudować szybko węzę i jakoś tam ruszyć z tym. No tak dziwnie, rój taki duży, ale biedny. No i co? I wrzuciłem od razu paski, matkę w izolator trzyramkowy, tradycyjnie. No i zobaczymy, co się będzie działo. We wtorek ma być ładniejsza pogoda, czyli jeszcze jutro ma padać. No i dzisiaj idziemy na wybory. Idę na wybory, no bo coś musimy w tej Polsce zmienić. Nie może być tak, jak jest. Już nie będę na temat polityki się wypowiadał. Ale to, co się dzieje, to jest naprawdę źle. Źle się dzieje i będzie jeszcze gorzej. Także pozdrawiam Was i jak możecie, jesteście za Polską, to naprawdę wybory dzisiejsze są bardzo ważne. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.